Dzisiaj mam kind of piąteczek wolny, także siedzę i sobie piję moją kawkę, nie moje latte macchiato, ale po prostu kawkę. Dzisiaj w sumie mam jedną, jedyną misję, pójdziecie zresztą ze mną. Odbieram pakiet startowy na półmaraton Cracovia i może sobie jeszcze koszulkę dokupię. W sumie nie będę i tak w niej biec, ale wiem, że chłopowi się podoba, <laughs> więc może po prostu wezmę męską pod rozmiar dla niego i to będzie takie, no, because why not. Także mała hala Tauron Arena, odbieranie pakietu. No i wiecie co, mam chwilowo małą konsternację, co zjeść przed półmaratonem. Mam dylemat, wiecie, mam dylemat, no nie będę oszukiwać, bo nie wiem, czy to ładowanie węgli mi pomoże. Zważyłam się dzisiaj rano, żeby nie było, bo mnie zwykle ulewa po większej ilości węgli. Nie będę na plusie kalorycznym, ale niestety coś czuję, że woda mi się zbierze tak, że no wiecie, no trochę o to chodzi, by mieć dużo glikogenu w mięśniach, żeby na tym biegu nie opaść sił i nie było ściany. Także węgle chciałabym na pewno podbić około właśnie te 230. Jutro też 230. Ktoś powie, że to jest mało i tak się nie nabija węgli. Słuchajcie, ja chcę mieć sposoby, które dla mnie zadziałają, nie chcę przejadać się. Przed półmaratonem w Szczecinie jadłam pizzę i w sumie nie do końca to dobrze zadziałało, bo czułabym się strasznie napuchnięta i ulana, więc nie chcę popełnić tego błędu. Trzymam się założeń z dietki. Właśnie ubieram się w ostatni krzyk mody, miętowa bluza. Szczerze chyba ją kiedyś pod kurtkę na narty wykorzystywałam, znalazłam ją w szafie. Ubieram się ciepło, czapeczka, 10 stopni jest na polu, nie chcę zachorować. Zobaczymy, co będzie w niedzielę. Ale pakiet startowy. Dobrze. Nasz mission na dzisiaj. Uff. Wiecie co, chyba wezmę jeszcze mikro, bo nie wiem, czy będę chciała nagrywać tak przy wszystkich, bo się wstydzę. Jestem wstydzioch, nie lubię nagrywać po prostu przy ludziach, więc szukam gdzieś mikro i biorę was ze sobą. O mój Boże, jak ludzi. No, mała kolejka jest przed odbiorem, a jesteśmy trochę po 12. Ale w sumie na plus szybko się rusza, więc tyle dobrze. Dobra, pakiet odebrany, koszulka odebrana. Są tu stoiska sponsorów, może coś fajnego sobie kupimy? Zobaczymy. No, Asics się ładnie wyłożyło. Ładne mają tutaj long sleeve'y i kurwa, ładna jest ta koszulka męska. I love it. Piękny kolor, fajnie leży. W sumie pytanie, czy chłop by taką chciał. A tu mamy jeszcze buciki Tokio.
Śliczne. I też taki topik do biegania. Kupiłam sobie dwie rzeczy z Carpatrii, bo czemu by nie? Dobra wiadomość, wszystko odebrane, mamy 12:34, a robiłam jeszcze zakupki, więc całkiem sprawnie to ogólnie wszystko przeszło, mimo że było dużo ludzi. I chyba przestało już padać. Ach, podobno Maciek w ogóle po mnie przyjechał, bo skończył dzisiaj wcześniej pracę. O, to kurde, skurczybyk. No, ale troszeczkę obładowani. No i dobrze. Wszystko nagrane, ja w koszulce półmaratonu oficjalnej, nawet na pleckach. Nie mam jak tą kamerą pokazać. Także oficjalna koszulka, z tyłu na pleckach jest napisany dystans i fajnie będziemy biec. To jest ostatni bieg na pewno w tym roku. W przyszłym roku nie wiem, czy sobie nie zrobię przerwy od takich dłuższych biegów, chociaż zobaczymy, jak pójdzie i w jakim terminie będzie nasza marzanna. Po prostu chcę zrobić fokus na razie na treningi siłowe, a do biegania czy wrócę? Na razie potrzebuję po prostu, myślę, że zredukować i trochę po prostu ogarnąć inne rzeczy, bo no ciężko się biega, mając też nadwagę, co nie? No. Więc priorytety, priorytety i zobaczymy, jak nam to wyjdzie, a na razie to nothing more. Trzeba będzie jakiś obiad wykombinować i nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak się potoczy dzień. Ktoś pytał, jak wyglądają nagrywki, gdzie ja to wszystko trzymam. Ogólnie wszystko jest porozwalane, że tak powiem, tu wszędzie. No właśnie. W porządku ze mną nie będzie za dużego. Ech, trudno. Muszę to ogarnąć tutaj, żeby wszystko wiedzieć i szczególnie numer startowy trzymać przy sobie. Bo jak jego nie wezmę, no to <laughs> właśnie. Moje go-to śniadanko przed każdym półmaratonem, znaczy dobra, nie, moje codzienne po prostu śniadanko. Owsianka z jabłkiem, odrobiną masła orzechowego, trochę białka, no ma to trochę węgli, mam nadzieję, że da mi <laughs> siłę na bieganie dzisiaj. Mamy godzinę 7 rano z hakiem. Życzyłabym sobie pospać troszkę dłużej, ale no nie dało się. Jakoś tak dzisiaj po pierwsze źle mi się spało, po drugie martwię się pogodą, nie jestem pewna, jak się ubrać. Zobaczymy, co wezmę ze sobą, zaraz się pakujemy i jedziemy, bo podobno mają być zarąbiste korki. Bo ludzie to podobno będą parkować po prostu wszędzie, a przed półmaratonem jeszcze jest piątka do biegnięcia, więc wszyscy zajmą te pewnie fajne parkingi, a nam zostanie już nic. A jest, przypominam, 16 tysięcy ludzi. Ogólnie tak, mam spakowane słuchawki, żele, chusteczki, pomadkę do ust będę mieć w kurtce, kocyk mamy, picie mamy. Ja mam obecnie krótkie spodenki, ale wzięłam sobie też długie i wzięliśmy ręcznik, żeby się owinąć i w razie coś przebrać. Chyba wszystko mam. Jeszcze telefon w kieszeni. Zastanawiam się, czy brać kominek na szyję. Znaczy na teraz mogę wziąć, a potem nie wiem, czy zdejmę, bo mam tą opaskę, a z jednej strony mogę sobie tak biec też, nie?
Możesz.
Z tym kominkiem <laughs> wyglądam jak ten. A to może tej opaski nawet nie będę brać.
Wziąłbym.
A to ja sobie, wiesz, zrobię tak.
No jak chcesz.
<laughs> Jajo.
Bajo jajo.
Bajo jajo. No bo jakbym tak biegła, to chyba też mi wystarczy, nie? Na wiatr.
Powinno.
No bo po to to jest.
No.
A mnie dusi. Och, dobra. Lecimy, widzimy się na starcie. Pewnie z grupą Lazy.
No.
Hello. Czy wyglądam, jakby mi było zimno?
Ani trochę.
Może. Czy jest zimno?
Tak.
Trochę. Pogoda nie dopisuje. Znaczy trochę tak, troszeczkę coś tam kropi, tak jakby chciała, nie mogło. I ogólnie jest zimno i wieje. Wieje zimny wiaterek i to jest ogólnie najgorsze. Jak w ogóle samopoczucie? Spoko. Może jakoś dobiegnę do mety, ale ręce już mam skostniałe. Także zobaczymy i widzimy się na mecie, starcie.
Ale biegniesz w barwach takich oto.
Lazy.
Tak jest.
Biegnę w barwach, Polish barwy. Biało-czerwoni.
Tak, dzisiaj w taki oto sposób, że tak powiem, będę ogrywać tą trasę i wspierać Milenkę. No niestety pogoda nie rozpieszcza, nie wiem, czy mnie słychać nawet, ale jestem przy strefie, w której Milenka startuje. Oczywiście nie muszę mówić, że na hulajnodze po raz kolejny i no na pewno będzie przyjemniej obstawiać tą część trasy, bo w większości jest równy teren, ale jest piździec ludzi, naprawdę. Masakra. Powiem tak, nawet nie jestem w stanie zlokalizować Milenki wzrokowo, a tym bardziej na lokalizatorze, bo ona, podejrzewam, że mi udostępniła lokalizację, ale chyba ponad 16 tysięcy ludzi, jak nie 20, w jednym miejscu, to nadajniki nie są w stanie ogarnąć do tego stopnia, że po prostu nic się nie ładuje, nic. Także będzie ciekawie.
2, 1, ogień! Lepiej PKO Cracovia w półmaratonie królewskim.
O Jezus. <laughs> Czyli wiemy, że biegnie na początku 2:20. Teraz się trzeba stąd teleportować, ale mówiłem jej prawą stronę, kurde. Dobra, to lecimy teraz na 5. kilometr. Lecimy na rynek główny teraz.
Pierwsze 5 kilometrów. 15:75. Czuję się jeszcze okej.
Jest. <laughs> Biegnie pysia. Dobra. Cześć! Dobra, udało mi się Milenkę złapać na... No, dopiero przy Błoniach, to jest chyba 6. kilometr, czy tam któryś. Dała mi żela, więc podejrzewam, że muszę się teraz przedostać na drugą stronę i będzie jej potrzebny... O nie, no dobra, ja jestem 7,5 kilometra. Przed ósmym. Pasowało objechać te błonia i przedostać się na 11, żeby jej dać żela albo picie. Dobra, jestem przy 10 kilometrze, a raczej za. Kamerka będzie ustawiona w stronę ludzi. No mam misję. Udało się Milence udostępnić mi w końcu lokalizację, więc jest dobrze. Teraz już wiem, że jej nie zgubię, bo już się to przytrafiło przy kościele mariackim, że zajechałem sobie, a ona mi powiedziała, że no jest dalej, więc dosyć niefajna sytuacja. Dobrze, że nie miała krytycznej sytuacji. Widzę, że teraz się zaczynają takie momenty, że woda, żel i tak dalej. Dostałem info właśnie, że żel. Także żel jest w gotowości. A ja sobie czekam. Tak naprawdę to jestem za wodopojem, więc wydaje mi się, że chyba woda nie będzie jej potrzebna. No, ale w tym momencie ona znajduje się tutaj, u góry, a ja jestem na dole. I ona obkrąży te błonia. No i się zaraz tutaj zobaczymy.
Dyszka zaliczona, tętno 179, samopoczucie, no już trochę zmęczenia. Biegniemy dalej.
Nieźle to wygląda. <laughs> Dobra, to był sobie kilometr 15, czyli praktycznie można powiedzieć, że już niewiele zostało. To chyba pędzę na Ofiar Dąbie, na most. Drugą stroną Wisły. To jest niby zamknięte. No dobra, no próbujemy. Nie wiem, co to będzie, ale myślę, że tu już ścisłe wsparcie będzie bardzo potrzebne.
Dobra, to co? Zostaje ostatnia trójka. Ja już tutaj za 18 kilometrem właśnie zrobiłem ujęcie. I teraz już lecimy na metę, ale coś czuję, że znowu będzie powtórka z rozrywki, że po prostu ja się z nią nie skomunikuję tam. Ale dobra, spróbujemy. Próbujemy się jakoś dostać na metę. To chyba będzie teraz największe wyzwanie.
Jest! 21 km mamy. Prawie meta. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Let's go! Koniec! Prawie koniec! Piona, dobra robota. Jest! Jest! O, dziękuję bardzo. Dzięki. Mamy to.
Milek! No. No.
Hello, właśnie wróciliśmy do domku. La la la. Uff, bolą stópcie. Ja to w ogóle jestem, wyglądam jak jajo, czuję się jak jajo. Oh, mamy medalik. Oh, półmaraton Cracovia zaliczony z czasem słabym. 2:30, ale I don't care. <clears throat> Chce mnie kaszleć i w ogóle wieszam dookoła kopca.
O, ta sama smyczka. Prawie.
Prawie ta sama.
Znaczy ten sam styl.
Tauron Arena, ale ten sam styl. Jest. Ładny medalik. Ziemia to jest odpowiednie miejsce dla mnie.
Ja odwrócony.
Rozbieramy się. Powiem wam, tak mnie spięło. Spięło mi całe w ogóle bary, spięło mi lędźwia, spięło mi czwórki, dupę, wszystko.
Czy dupę też ci spięła? A jednak tak.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Koszulka Lazy towarzyszyła mi przez cały bieg. Cieszę się.
Dobrze.
W końcu. W końcu koszulka klubowa. Ogólnie przyznam, było mi trochę za gorąco podczas biegu, czyli cienkie, długie leginsy i długi techniczny i techniczna taszta. No to trochę się ogólnie zagrzałam i było takich parę momentów, że miałam, czy ja się nie przegrzeję ogólnie. Och, numerek zdjęty.
<coughs> Kaszle mnie, ale that's okay. O, wszystko idzie do prania, jestem tak mokra. W ogóle zaliczyłam glebę na 4. kilometrze na wodopoju, bo było tak mokro, że się po prostu nie dało. Także gleba zaliczona, kolanu nic nie jest, na szczęście. O, znaczy, tak myślę, że nic nie jest. Dobra, zobaczmy, czy mamy na stopach jakieś rany. Czułam ogólnie, tak mnie paliły stopy, że myślałam, że po prostu nie dobiegnę przez stópki. Okej, jeden pseudo odcisk. Update stópkowy. Prawa stopa 2 odciski, lewa stopa 0 odcisków. I to ogólnie ta prawa mnie tak bolała, że myślałam, że nie dobiegnę, ale jak widać to nic groźnego, nawet nie mam krwawych śladów, ani nic, tylko dwa bolące odciski. No jeden jest taki bardziej bolący, ale no trudno. Dobra, idę się umyć i myślę, że jeszcze może coś dopowiem.
Cip, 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 cip.
Mimi.
Cip, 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 cip.
Hello. <coughs> Nie było. Hello, jestem kokonem po prostu. No po prysznicu, wiecie, zimno było, a ja jestem ciepłolubna, no to się okocykowałam po prostu. Jest mi wygodniej, będziemy oglądać Sabotażystę, także tak spędzamy po prostu niedzielkę. No i myślę, że dzisiaj już... Ogólnie myślę, że na tego vloga to tyle. Mam nadzieję, że jakieś szoty udało się wrzucić z tego półmaratonu, ale no sama nie jestem pewna, co nagrałam. W razie coś, w kolejnym weekly będzie podsumowanie, jak się czuję i w ogóle co dalej, jak regeneracja idzie. Także dzięki, że oglądaliście, guys. Buziaczki ode mnie. Pa! Widzimy się next time.